Czy wciąż używasz toksycznych patelni z powłoką? Wypróbuj tę importowaną z Japonii żeliwną patelnię, wykonaną z naturalnego wysoko oczyszczonego żelaza, ręcznie kuta 10 tysięcy razy. Dzięki tradycyjnej metodzie otwierania patelni osiąga się fizyczny efekt nieprzywierający. Nawet bez dodawania kropli oleju podczas smażenia ryb czy jajek, jedzenie nie będzie przywierać ani przypalać się. Bez chemicznych powłok nie uwalnia szkodliwych substancji do żywności, co czyni ją bezpieczniejszą i zdrowszą niż patelnie z powłoką. Gotowanie na żeliwnej patelni może również uzupełnić niedobory żelaza potrzebne organizmowi, pomagając w leczeniu anemii. Żeliwo szybko przewodzi ciepło, co skraca czas gotowania, oszczędza energię oraz zatrzymuje składniki odżywcze i smak potraw, czyniąc je bardziej smacznymi. Ta patelnia została ulepszona, a płaskie dno idealnie nadaje się do kuchenek gazowych i indukcyjnych i jest odpowiednia do różnych metod gotowania, smażenia, duszenia, gotowania czy pieczenia. Podczas gotowania nie tworzy się dym olejowy ani rozpryski gorącego oleju, co czyni ją bezpieczniejszą w użyciu. Dzięki głębokiemu procesowi azotowania jest trwała, nie rdzewieje i nie psuje się nawet przez 50 lat. Łatwa do czyszczenia, wystarczy spłukać wodą, a wygląda jak nowa. Patelnia jest lekka, więc kobiety mogą ją trzymać jedną ręką bez zmęczenia. Technika kucia żeliwa została wpisana na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego świata. Teraz marka oferuje promocję z 50% zniżką. Z zakupem otrzymasz pokrywkę z czerwonego cedru oraz 10-letnią darmową gwarancję. Promocja trwa tylko jeszcze 2 godziny, nie przegapcie.